Idziemy dalej, tak? Chodź. Krzysiek, idziemy już?
A czy przy ciekłym azocie jest problem z
To jest
Uważaj, bo na pana wpadniesz.
generator baniek mydlanych, suchy lód
Idziemy?
A czy no tak, no
również.
Idziemy już, Krzysia?
wiadomo, no.
A tutaj mamy glicerynę z płynem do mycia naczyń.
Idziemy?
Akurat mówię z tego, co mnie uczono na chemii.
Tu ci się podoba, tak?
A tutaj?
Zobacz, Kuba.
Kto mi powie, co tu jest? Brudna woda. Też. Ale oprócz brudnej wody coś jeszcze tam się znajduje.
A to można dotknąć?
Substancja
Tak, to jest sztuczny śnieg.
Sztuczny śnieg?
załamuje światło.
Dokładnie.
W podobnej konsystencji jak woda.
Kulki żelowe. Po właściwości normalnie jeśli coś byśmy włożyli, jest załamanie światła.
Patrz tutaj.
Te kulki mają tak, są tak zaprojektowane, żeby znikały. Nie? To zapraszam. Następna odważna osoba.
No dawaj, no dawaj, no.
Odważna osoba.
Dzieci się boją.
Koleżankę zapraszam.
Idź, idź ty.
Lubisz twoją kurteczkę? Szkoda będzie jej. Na pewno jesteś pewna, że chcesz tu wystąpić? Gdzie twoja mama? Sama się zgłosiła! Ja za kurtkę nie odpowiadam, ale jak będę wylewał, zamknij oczka, dobra? Bo może trochę piec. Pomożecie mi liczyć do 5, bo słaby z matematyki zawsze byłem. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ojej.
W górę.
Zamroziło się.
A jak niepewny? Dobra, pana Darka proszę o pomoc. Tada, tada.
Lód.
O! Ten proszek to polimer stosowany w pampersach. Można było spać całą noc? Można było.
<laughs> Nie zawsze.
No, czasami no.
<laughs>
Grubsza sprawa.
Zależy, kto był wychowany w jakich czasach.
Dobrze.
<laughs> No właśnie, nie?
Można dotknąć, ale to nie koniec eksperymentu.
I to wszystko.
Za chwilę przyniosę dwa rekwizyty.
Co to było?
Lód. Odważnych panów, ale to muszą być starsi panowie. Pan, dobra, jeszcze jeden pan.
A, <laughs> no to nie.
Proszę, będą ręce potrzebne.
Mamy.
Proszę niebieski worek albo żółty dla panów. Proszę go naciągnąć.
Przeszkadza nam pan?
Długi, mały.
Do tyłu.
Okej.
Duży jest? Dacie go napompować?
O!
Ale dmucha tylko jedna osoba. Kto dmucha?
Ja.
Najlepiej osoba niepaląca.
To może zawiążę go do końca, co?
Nie, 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 nie wiążemy. Czyli pan dmucha, dobrze. To pana zapraszam z tamtej strony, pana z tej. Ja potrzebuję pana Darka.
Ja to zacisnę, nie?
Pan Darek niestety pali, więc mają państwo przewagę. Zapraszam z tej strony.
Ale jest cały? Czy dziurawy?
Plecami do siebie, czyli...
No, dobra, no, po przekątnej.
O. 3, 4. Stop. Podobno pan nie pali. Podobno. Podobno. O co chodzi? Wiesz, o co chodzi?
Nie wiem.
Dobra, może worek, bo rzeczywiście...
To zamienimy się, dobra.
Dobra, zamienimy workami. Życzę powodzenia. 3, 4. Stop.
Ja wiedziałem, o co chodzi.
Co się stało? Dobrze. Pan Darek zademonstruje, jak on to zrobił.
No okej.
Pan próbował nadmuchać worek pojemnością swoich płuc, pan Darek wykorzystał do tego otaczające go powietrze. Dobrze.